Dzień dobry, z tej strony Salonowy i dzisiaj sobie otworzymy tajemniczą paczkę. Tutaj mamy właśnie paczkę i idziemy do naszego stołu. Dobra, jesteśmy tu i zaraz otworzymy paczkę. Paczka się prezentuje tak. W niej jest, powiem tylko tak, że gra. Wyszło mnie to wszystko 38 zł, a większość tam chyba 18 zł czy coś. To za przesyłkę właśnie. 20 zł to było, że gra sama kosztowała.
Okay.
Bierzemy profesjonalny nóż i bierzemy. Dobra, już w połowie jest otworzona paczka. Tak się prezentuje na razie. Trochę ciężko mi jest nagrywać i otwierać w tym samym czasie paczkę. Właśnie gra Gran Turismo 5 zrobione przez Pholi Phony Didielati. Czy jakoś tak, nie wiem jak to się czyta, ale gra jest Platinum Edition, czyli najlepsze na PlayStation 3 i to jest właśnie gra na PlayStation, że tylko na PlayStation 3. Tak się prezentuje. Druga strona, dla jednej osoby i dla dwóch. Tutaj jest rozdzielczość i kompatybilność i takie różne duperechy. Tutaj mamy ile jest samochodów, ile jest torów, licencje i takie inne. Dobra, to otwieramy te pudełko. Tutaj mamy gazetkę taką. To se zamkniemy tak lekko. No tutaj mamy informacje o PEGI. Takie mało istotne informacje tutaj. Ustawienie jakieś. Sterowanie.
Jakieś game screen, top menu, czyli menu, takie informacje po angielsku, mało istotne. Najważniejsze tu jest akurat sterowanie. Na ostatniej stronie mamy jakieś tam numery telefoniczne.
Oh my God, who the hell cares?
No. Gazetkę sobie odkładamy. Teraz co jest główne, to płyta. Płyta no na razie dobrze wygląda. Nie jest porysowana ani nic. Otwieramy. No trochę kurzu jest. Tutaj takie ryski są chyba. Ale mam nadzieję, że grę będzie dało się odpalić. Bo osoba ta, która sprzedawała, mówiła, że jest w bardzo dobrym stanie gra. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.